Małolaty, pewnie na dobrej bani. Policja kieruje ruchem. Nie jedziemy z przyczepą. Właśnie jeden nam uciekł, jesteśmy już na górze. Chill to jest na wysokim poziomie. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale DoOgarnięcia. Przyszedł długi listopadowy weekend i postanowiliśmy go wykorzystać na wyjazd do Krakowa. Dawno tam nie byliśmy, chcemy zobaczyć to miasto. Tym razem nie jedziemy z przyczepą, jedziemy tylko autem, będziemy nocować w hotelu i generalnie chcemy zobaczyć w Krakowie największe atrakcje. I nie mam tutaj na myśli Wawelu czy Bazyliki Mariackiej, a ostatnio bardzo głośno było o hulajnodze na jednym z mostów krakowskich. Zobaczymy i przekonamy się, czy ona nadal tam stoi, czy jest faktycznie taką atrakcją. Dlatego zapraszam Was na ten film, gdzie trochę pobłądzimy po Krakowie, obejrzymy to miasto i pokażemy je Wam. Przed nami ciągle jest mglisto, my jesteśmy już po porannej kawie i jedziemy w stronę Krakowa. I jesteśmy już na przedmieściach Krakowa. Plan jest taki, żeby jechać na razie do centrum miasta, gdzieś blisko Starego Miasta. Znajdziemy tam parking, zostawimy auto i pochodzimy trochę po Starym Mieście, bo dopiero od 15 godziny mamy rezerwację hotelu, a teraz mamy raptem 12, także myślę, że jeszcze coś uda nam się zobaczyć, zanim zameldujemy się w naszym hotelu. No to i Kraków ma tunel, nie tylko Warszawa. Niestety ciągle jest dość gęsta mgła, miejscami była dużo gorsza niż obecnie. No zobaczymy, co nam się uda zobaczyć. Czy ona będzie nam przeszkadzała w jakiś sposób w naszej wędrówce po Krakowie. Znaleźliśmy miejsce na parkingu przy Muzeum Narodowym.
Pierwszym naszym punktem do zobaczenia jest rynek główny Starego Miasta. Mamy od naszego postoju jakieś 15 minut drogi pieszo.
Po kilku minutach spaceru dotarliśmy do zabudowań Uniwersytetu Jagiellońskiego. Minęliśmy rektorat i weszliśmy w ulicę Jagiellońską. Kilkanaście kroków dalej trafiliśmy na Muzeum UJ Collegium Maius. Tutaj kiedyś mieściły się sale wykładowe uniwersytetu. Weszliśmy na dziedziniec muzeum, by lepiej przyjrzeć się zabudowie ówczesnych czasów. UJ to najstarsza polska uczelnia. Nawet sam Mikołaj Kopernik studiował w tym gmachu. Po obejrzeniu dziedzińca ruszyliśmy w stronę rynku. Po chwili ukazała się naszym oczom odnowiona wieża ratuszowa. Zrobiło się gwarno. Słychać było zaprzęgi konne dostojnie objeżdżające krakowski rynek. W centralnym punkcie rynku stoi budynek ze słynnymi sukiennicami. W tym miejscu znajdują się niezliczone kramy z najróżniejszymi bibelotami. Przez sukiennicę można przejść na drugą stronę rynku. Na wprost znajduje się pomnik Mikołaja Kopernika, na który cień rzucają strzeliste wieże kościoła mariackiego. Z podłużnych okien lewej wieży codziennie o godzinie 12 wybrzmiewa słynny hejnał mariacki.
Aha, tak. Widzicie to? Popatrz, gra, gra. I go teraz pościągnę.
We wnętrzu kościoła można obejrzeć unikatowy ołtarz Wita Stwosza. Po chwili w tym miejscu ruszyliśmy w stronę Bramy Floriańskiej. Tuż przy niej stał artysta i oferował swoje prace. Te kolory bardzo ożywiały szarą aurę. Brama Floriańska jest jedną z kilku bram, przez które kiedyś można było dostać się do miasta. Tuż za nią znajduje się Barbakan. Z tego miejsca przeszliśmy plantami do Zamku Wawelskiego.
Smoku wawelski mój.
Pokonując strome wzniesienie, dostaliśmy się na plac zamkowy przez bramę herbową. Filip bardzo chciał zobaczyć smoka wawelskiego, dlatego szybko poszliśmy zobaczyć dziedziniec arkadowy, po czym przeszliśmy do muru zamkowego od strony Wisły. Udało nam się wypatrzyć smoka z góry.
Idziemy do smoka. Się nie doczekam.
Chwilę czekaliśmy, żeby przekonać się, czy smok wawelski zieje ogniem. Po krótkiej chwili smok pokazał, że nie ma z nim żartów. Tym bardziej Filip nabrał siły i chęci, by jeszcze zejść na nadwiślański bulwar i zobaczyć smoka z bliska. Tak zakończył się nasz pierwszy dzień w Krakowie.
Już jesteśmy po wizycie na Wawelu, wróciliśmy do auta, jednak po drodze to, co zobaczyliśmy, to trochę nas przeraziło. Gdzieś chyba tutaj obok naszego parkingu jest stadion Wisły Kraków, bo wraca masa kibiców i tutaj widzimy, że wszyscy w jednej chwili wyjeżdżają z parkingu. Policja kieruje ruchem i jest po prostu bardzo ciasno. Chwilę nam to zajmie, zanim wyjedziemy stąd i udamy się do naszego hotelu. Witajcie w kolejnym dniu naszej wyprawy. Jesteśmy już po śniadaniu. Przygotowaliśmy się na całodzienne wyjście i ruszamy do centrum. Dzisiaj kierujemy się w kierunku Kopca Kościuszki. Chcemy wejść na sam szczyt. Może będzie coś widać, bo niestety pogoda jest taka dość mglista, podobna jak wczoraj. Wrócimy jeszcze w okolice Starego Rynku, żeby znaleźć okrąglak. Wyczytaliśmy, że jest takie miejsce, które jest bardzo charakterystyczne dla Krakowa, dlatego ruszamy na dzisiejszy dzień spacerowy.
Rano zauważyliśmy, że tuż przy naszym hotelu jest stadion Tauron Arena. Mamy tylko nadzieję, że nie będzie na nim większej imprezy.
Jesteśmy już na przystanku tramwajowym, czekamy na tramwaj numer 1, mamy go za 14 minut. Jak szliśmy na przystanek, to właśnie jeden nam uciekł, ale mimo niedzieli to i tak dość często tramwaje kursują, także myślę, że dostaniemy się w miarę szybko do centrum i będziemy mogli realizować nasz plan.
W tramwaju kupiliśmy bilet rodzinny weekendowy, wychodził najkorzystniej. Dzięki niemu mogliśmy swobodnie przesiadać się między tramwajami i autobusami. Tramwajem dotarliśmy do pętli Salwator, po czym przeszliśmy na kolejny przystanek, by skorzystać z linii 100, która jechała bezpośrednio pod kopiec Kościuszki.
Nie jest tak wysoko. No nie jest.
Dojechaliśmy autobusem numer 100 pod sam kopiec Kościuszki. Teraz przejdziemy się na ścieżkę, żeby wejść na sam szczyt.
Droga na szczyt kopca prowadzi przez wystawę, na którą trzeba kupić bilet. Po chwili w kolejce przy kasie udaliśmy się obejrzeć eksponaty na wystawie. Na końcu wystawy znajduje się wyjście prowadzące wprost na ścieżkę wokół kopca. Podejście nie jest wymagające, bez problemu pokonaliśmy 34 metry przewyższenia. Z kopca rozlegał się obszerny widok na całe miasto. Niestety mgła przeszkadzała w zobaczeniu dalszych dzielnic Krakowa, jednak Wawel był doskonale widoczny. Kopiec w tym dniu był ozdobiony biało-czerwoną flagą rozciągniętą od wierzchołka aż po sam dół.
Flaga narodowa przypominała o nadchodzącym święcie odzyskania niepodległości. Kopiec został usypany w hołdzie dla czynów Tadeusza Kościuszki. Dlatego to miejsce w rocznicę odzyskania niepodległości ma szczególną symbolikę.
Na Kopcu Kościuszki ma swoją siedzibę radio RMF, które bardzo często słucham, jak jadę samochodem.
Duża żółta antena była wykorzystywana do pierwszej transmisji sygnału, gdy radio zaczynało swoją działalność. Założę się, że słyszałem niejedną listę Hop Bands nadawaną przez tą antenę. Po przyjemnym spacerze wzdłuż fortecznych zabudowań skorzystaliśmy ponownie z komunikacji miejskiej, by dostać się do centrum miasta. Tym razem chcieliśmy zobaczyć żydowską część Starego Miasta, krakowski Kazimierz. Wysiedliśmy z autobusu przy moście Grunwaldzkim. Zaciekawił nas diabelski młyn, jak i balon unoszący się nad miastem. Chwilę popatrzyliśmy, jak balon unosi się nad miasto. Filip nas namawiał na tą atrakcję, jednak udało nam się go odwieść od tego pomysłu. Opadająca mgła coraz bardziej ograniczała widoczność, dlatego nie było sensu unosić się w górę, czy to w balonie, czy w gondoli diabelskiego młyna. Ruszyliśmy dalej w poszukiwaniu Kazimierza. Dotarliśmy na przystanek Stradom. Stąd weszliśmy w ulicę Krakowską, gdzie przywitały nas niskie sukiennice. Z każdym krokiem ulice stawały się bardziej obskurne i odrapane. Wydawały się niebezpieczne, mimo że nic nie burzyło naszego spokoju. Weszliśmy w ulicę Bożego Ciała. Za wysokim murem można było dostrzec wysoką wieżę Bazyliki Bożego Ciała. Przeszliśmy kawałek dalej i skręciliśmy w ulicę Józefa. Ulica również nie należała do najbardziej zadbanych, jednak w odrapanych murach kamienic dostrzegliśmy drobne sklepiki, stylizowane na sklepy z dawnych lat. Tworzyło to niesamowity klimat tego miejsca. Sklepy były spójne z resztą ulicy. Mimo odrapanych murów dało się dostrzec kolorowe akcenty, które ożywiały to miejsce. Po chwili dotarliśmy do Okrąglaka, gdzie można zjeść słynne zapiekanki. Długa kolejka zweryfikowała naszą ochotę na jedzenie. Postanowiliśmy poszukać innego miejsca na popołudniowy obiad.
Witajcie w trzecim dniu naszej długo-weekendowej wycieczki. Jak widzicie, jest bardzo wczesna godzina, dopiero słońce wstaje nad Krakowem, a my już jesteśmy gotowi, żeby zejść na śniadanie, bo dzisiaj mamy bardziej ambitny plan. Po tych dwóch dniach chodzenia po Krakowie chcemy pochillować, ale żeby to zrobić, to musimy podjechać trochę dalej, bardziej w Tatry i udamy się na termy. Także teraz idziemy na śniadanie. Jakie smakołyki. Jesz, Filipek, jajecznicę?
I jesteśmy już po śniadaniu. Na dzisiaj plan jest taki, że jedziemy na początek do Zakopanego. Udało nam się kupić bilety łączone, gdzie jest wejście na termy w Bukowinie Tatrzańskiej i wjazd kolejką na Gubałówkę. Także jeżeli nie będzie tam za dużych kolejek, to zatrzymamy się przy Gubałówce, wjedziemy sobie na górę, zjedziemy na dół i dopiero ruszymy na termy. Także taki jest plan na dzisiaj. Mamy przed sobą 109 km. Pogoda się troszkę poprawiła. Myślę, że z tej Gubałówki może będzie coś widać, dlatego spróbujemy tam wjechać. Godzinę 46 do celu. Ruszamy. Jadąc do Zakopanego mijamy po drodze szaflary, widzimy różne szyldy reklamujące gorący potok. Mieliśmy jechać na te termy w Gorącym Potoku, na ten długi listopadowy weekend, jednak jak się okazało, rezerwację trzeba było robić już w sierpniu, dlatego wybraliśmy inną opcję, pojechaliśmy do Krakowa i teraz robimy sobie taką małą wycieczkę do Zakopanego. Dojechaliśmy na parking pod Gubałówką. Jak się okazuje, parking jest jeszcze pusty. Tam widzimy niewielką kolejkę do kolejki na Gubałówkę. Także myślę, że uda nam się wjechać na górę. Pogoda całkiem fajna. Myślę, że z góry powinno coś być widać. O, tutaj widzę szczyty gór lekko ośnieżone. Fajny widok. Myślę, że z góry będzie jeszcze lepszy. Także ruszamy do kolejki. Zobaczcie, jaki tutaj jest patent do opłacenia parkingu. Skrzynka za opłatę, za parking płatne z góry. Tutaj są torebeczki z karteczką, na której należy napisać numer rejestracyjny. Jest nawet długopis, wszystko jest w komplecie. I taką torebeczkę z zawiniątkiem.
Należy wrzucić do skrzynki.
To jest prawie jak i zakopiański blik. Przed nami jest stacja dolna, kolejki na Gubałówkę. Tuż przy takim strumyku niewielkim.
Komin.
O, tutaj nam się ukazuje piękny widok na góry, lekko przysłonięte mgłą.
O Jezu, my tam wchodzimy? My tam wjeżdżamy?
Takie są ceny biletów. Góra, dół 38 zł normalny.
Coś podejrzewam, że szybko.
Powietrze zeszło. Z kółka. O proszę.
Nie wolno.
Zobaczcie, tutaj też jest RMF. Jesteśmy już w kolejce na Gubałówkę. Czekamy na odjazd do góry. Udało nam się praktycznie bez kolejki. Na dobrą sprawę mogliśmy wsiąść do poprzedniego wagonika, aczkolwiek aż tak bardzo nam się nie spieszy. Tak jest.
Jeden jeszcze w całą stronę by pojechał.
Wyskakuj, Filipek. Co tutaj na górę? Idziemy. No i po szybkiej przejażdżce jesteśmy już na górze. Słoneczko nam dopisuje, aż jesteśmy w szoku. Na dole było tak mgliście, a tu u góry jest całkiem przyzwoicie, nie ma wiatru. Chwilę tutaj zostaniemy. Madzia z Filipem robią sobie zdjęcia. O, widzę, Filipek chilluje, bardzo się zmęczył dzisiejszym spacerem pod górę. Odpoczywasz, Filip?
Czekaj.
Ale na co mam czekać? <laughs> No synuś, dzisiaj chill to jest na wysokim poziomie, tak?
Mhm.
Na wysokim poziomie, 1122 metry, jak dobrze pamiętam.
Poranna godzina wjazdu na Gubałówkę pozwoliła nam uniknąć długiego czasu oczekiwania na wjazd oraz tłumów na szczycie Gubałówki. Dzięki temu mogliśmy cieszyć się pięknym widokiem na tatrzańskie szczyty. Mgła, naprzemiennie zasłaniająca i odsłaniająca częściowo ośnieżone wierzchołki gór, zachęcała do pozostania w tym miejscu dłużej.
Chwilę byliśmy na górnej stacji Gubałówki. Popatrzyliśmy na te góry, jednak widzimy, że mgła zaczyna je zakrywać. Dlatego zjeżdżamy na dół i będziemy kierować się do Bukowiny Tatrzańskiej na termy. Dojechaliśmy na termy w Bukowinie, zabieramy nasze ręczniki i inne akcesoria do kąpieli i ruszamy popluskać się w ciepłej wodzie. Z basenu Niebiesko Dolina przechodzę niżej. Tu są kolejne baseny. Mimo że na dworze jest około 7 stopni, nie czuć tego chłodu, a zaraz wskakuję do cieplejszego basenu. Niżej jest kolejny zewnętrzny basen termalny z rwącą rzeką. Wypływam rwącą rzeką.
Tędy można wejść do basenu. Tu jest troszkę chłodniejsza woda. Ma tylko 30 stopni. Jesteśmy już po kąpielach w cieplutkich termach. Bardzo nam się podobała ta forma odpoczynku. Odpoczęły nam nasze nogi po tych wczorajszych wędrówkach po Krakowie. Myślę, że wszyscy są zadowoleni. Jesteś zadowolony, Filipku?
Aha. Tak.
Bardzo nam się podobała ta rwąca rzeka z wyjściem generalnie na zewnątrz. Tutaj po głowach czuć było tą niską temperaturę, a woda miała temperaturę około 38 stopni. Także generalnie odczucie bardzo fajne, przyjemne i mocno relaksujące. Teraz wyszukaliśmy sobie jakąś knajpkę gdzieś tutaj niedaleko i jedziemy na obiad. Jesteśmy już najedzeni po obiedzie w karczmie u Michałów. Możemy wracać do domu. Myślę, że jeszcze po drodze zajedziemy do Szaflar na kemping Gorący Potok. Chcę zobaczyć, jak to miejsce wygląda. To myślę, że może na wiosnę, wczesną wiosną gdzieś tam zarezerwujemy sobie jakiś weekend, żeby tutaj przyjechać właśnie na termy, bo nam się to bardzo spodobało. Na Poronin mieliśmy jechać, tak? A oscypki?
Po oscypki zatrzymaliśmy się na wylotówce z Zakopanego. Sprzedającą okazała się bardzo sympatyczna gaździna, zachwalająca piękno polskich gór. Wskazała nam wierzchołek Kasprowego i Giewontu. Nie mogłem sobie odmówić uwiecznienia tego widoku z drona. Po chwili rozmowy ruszyliśmy w drogę powrotną do Krakowa. W drodze powrotnej skręciliśmy w prawo w Szaflarach. Chciałem zobaczyć, jak wygląda miejsce, które jest dość popularne i mocno zachwalane wśród karawaningowców. Termy Gorący Potok znajdują się przy trasie Kraków-Zakopane. Dojazd jest bardzo dogodny, jednak widok, jaki zastaliśmy, wcale nas nie zachęcił. Wszystkie okoliczne parkingi były zastawione autami. W głębi widać było kemping z pełnym obłożeniem. Całe szczęście, że zabrakło tam dla nas miejsca na długi listopadowy weekend. Myślę, że warto wybrać mniej szumny termin na wizytę w tym miejscu.
Na koniec naszej wycieczki po Krakowie dotarłem do chyba najpopularniejszego w ostatnich tygodniach miejsca, takiej niepisanej atrakcji. Jestem na krakowskich Pychowicach i tutaj znajduje się właśnie kładka, gdzie jakieś małolaty, pewnie na dobrej bani, wciągnęły na górę tego słupa hulajnogę elektryczną i zrobiła się z tego niezła afera na cały kraj. Wszyscy o tym pisali, wiadomości pokazywały materiał z hulajnogą na szczycie tego słupa. To wcale nie jest takie proste. Ten słup jest dość wysoki, nie widać, żeby tu były jakieś zabezpieczenia. Także to był nie lada wyczyn, czego oczywiście nie popieram, ale będąc w Krakowie zdecydowałem się przyjechać tutaj, zobaczyć, jak to miejsce wygląda. Tym akcentem zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zachęcam do włączenia subskrypcji, wtedy na pewno nie ominą Was żadne kolejne odcinki. A my widzimy się niebawem w kolejnym ciekawym filmie. Serdecznie pozdrawiam, cześć.